To jest zły Zbyszek. Nie żyje w stylu eko i nie zastanawia się nad tym, jak zanieczyszcza planetę. Budzi się z trudem, gdy dzwoni budzik. Nie chce wstać z łóżka w ten pochmurny jesienny poranek. Co możesz zrobić, gdy już czas zbierać się do szkoły? Dobry Zbyszek lubi świat i opiekuje się nim. Budzi się zadowolony i z uśmiechem na twarzy. Przecież lubi wstawać wcześnie. Zły Zbyszek idzie do łazienki. Czas umyć zęby. Myje zęby zwykłą szczotką, a dodatkowo traci sporo wody na płukanie. Dobry Zbyszek używa szczotki z biodegradowalnego plastiku i szklanki, aby oszczędzać wodę. Dlaczego woda ma przepływać na próżno?
Zły Zbyszek zabiera owoce do szkoły do plastikowego opakowania i bierze ze sobą jednorazową butelkę wody. A gdy wychodzi, nie wyłącza światła. Nie chroni planety przed plastikiem i nie oszczędza energii elektrycznej. Dobry Zbyszek wykorzystuje lunchbox i wielorazową butelkę na wodę. Dlatego, że dobry Zbyszek wie, że nasza planeta jest zatruta plastikiem. A kiedy wychodzi do szkoły, obowiązkowo wyłącza światło. Wszystko to z powodu, że dobry Zbyszek wie, że nasz świat trzeba chronić. Napisz w komentarzu, jak ty przyczyniasz się do większej ekologii na naszej planecie. Zasubskrybuj nasz kanał i nie zapomnij nacisnąć dzwonka, by nie przegapić kolejnego eksperymentalnego wideo na kanale Kidi Midi.